Witam w drugiej części spotkania. Za chwileczkę obydwie drużyny wybiegną na boisko i pokażą swoje dwie największe części. Po stronie aktyw Czerwonych Byków na pewno jest przewaga jednego gracza. Natomiast po stronie Yellow Submarine to oczywiście wynik. No i ewidentnie większa ochota do gry. Myślę, że może też zmęczenie spora ilość meczy pucharowych. Liga, Liga Mistrzów, Puchar Dobroczyńców. No jednak to wszystko musiało nadwyrężyć siły Czerwonych Byków. No i przy końcu sezonu daje to o sobie znać. A teraz zobaczmy. Druga część zapowiada się dużo ciekawiej. Sporo próbujemy trzymać piłkę przy i bardzo dobrze. Przemo blokuje teraz uruchomienie tej akcji. Powrót, ale to nie powinno dojść. Ponownie obrońca nie, nie radzi sobie z napastnikiem Yellow Submarine. Uderzenie na bramkę.
Prawa strona Bujojan. Mamy rzut rożny. Ostatnio po, po stałym fragmencie była zdobyta bramka. Może i tym razem coś się stało. Jakaś mocna kontuzja. Wygląda to niebezpiecznie. Nie wiem, co nam się stało. Bo nie było to nic groźnego. Zawodnik już zniesiony na noszach na ławkę rezerwowym. Może być problem z dokończeniem meczu. A więc sporo osłabienie już na samym początku. Życzymy wszystkiego najlepszego i szybkiego powrotu do zdrowia. Żółte łodzie muszą sobie poradzić w tej chwili bez niego. Mamy już pięciu graczy na boisku i wznawiamy grę. Trzeba w tym wszystkim znaleźć jakiś pozytyw. Czerwone Byki teraz powinny zaatakować z dużą intensywnością. Mamy kontratak. Świetna blokada. Żółte łodzie w obronie są bez zmiany. A więc sporo, sporo energii będą musieli zostawić na boisku, żeby powstrzymać czerwone byki. A tu już mamy kontratak. Bardzo dobrze. Piłka jeszcze nie biega tak precyzyjnie, jak powinna, ale myślę, że to jest kwestia dwóch, trzech minut.
Mamy rzut z autu. Już widzimy problemy w drużynie żółtych łodzi podwodnych. No teraz próba bardzo dobrego zagrania. Tam piłka prostopadła mogła przeciąć cały szyk obronny żółtych łodzi podwodnych. Świetnie Wojo. Oddanie piłki. Zabrakło tam kilku milimetrów. Ale zaczyna podobać się ta gra. Ponownie przejęcie. Mamy oblężenie w tej chwili. Świetne odegranie. Maciej Wojo, uderzenie. Zabrakło tam pół metra. Ta gra jest coraz lepsza. Już coraz ciężej się gra żółtą łodzią. Będzie jeszcze ciężej. Będzie brakować sił z każdą kolejną minutą. A to będzie stwarzać szansę dla czerwonych byków na wyjście na prowadzenie. Choć teraz niebezpiecznie. Mamy pod polem karnym dośrodkowanie i ponownie bramkarz ratuje sytuację. Uderzenie, gdyby to było ciutkę bardziej precyzyjne, na pewno wpadłoby do bramki. Mamy rzut z autu. Piąta minuta. Nie można pozwolić odpocząć. Trzeba atakować. Blisko przejęcie tej piłki Wojo. Tomek, strata piłki. Bardzo dobrze teraz wysoki pressing. Był tam faul. Sędzia słusznie zauważył.
Sędzia wyjaśnia jakąś sytuację. Będzie niebezpiecznie. Zobaczmy, z tyłu czai się Dorian. Czekam na taką bezpieczną piłkę. Piłka za plecy. Przejęcie. Lewa strona nie, to nie Wembley. Siódmą minutę. Najwyższy czas na jakiś atak i przejęcie inicjatywy właśnie w ten sposób. On dobrze poradził sobie. No, no nie wiem, moim zdaniem piłka tam nie opuściła boiska. Choć mogę się mylić. Dobrze, szybkie zagranie. Próba gry na jeden kontakt. Wiem, w FIFA wydaje się to łatwiejsze, chłopaki, ale niestety. Gramy z bramkarzem. Jest lewa strona, bardzo dobrze. Niestety nie doszedł. Bardzo dobrze wypatrzył tam kolegę. Dużo brakowało, a mógłby dojść do tej piłki i stworzyć groźną sytuację. Jest przejęcie piłki. Cudem teraz udało się, mamy dwóch na jednego. Czy bramkarz kolejny raz uratuje sytuację? Tak, genialna obrona! Zdecydowanie man of the match. Była lewa strona. Wolna. Brak komunikacji w drużynie. Świetne przejęcie.
Dobrze. Jest Wojo! Uderzenie i przepiękna bramka! Mamy trzy do dwóch. Więc mówiło się przed meczem, że Wojo staje się powoli gwiazdą tej drużyny. I nie bez powodu. Mam bramkę kontaktową. I teraz trzeba zrobić wszystko, żeby bramka nie wpadła. W takim momencie utrata cztery dwa. Chyba nie mógł być gorszy moment. Środek. Nikogo w środku. jedenasta minuta. Dobra, teraz gra w obronie. Uderzenie. Zablokowane. Świetnie, czy poradzi sobie z obrońcami? Niestety. Sędzia dopatrzył się faulu, bardzo dobrze. Sędzia wlicza kroki. Czy będzie uderzenie z dystansu? Jest. Z lewej strony Bartosz. Czy będzie podanie? Nie, mamy strzał na bramkę. Minimalnie niecelny. Już ucieka szybko zawodnik, ale tym razem bezbłędna gra obronna. Prawa strona. Konstruujemy ten atak długo, teraz świetnie. Zaczynam dostrzegać pomysł tej całej grze. Zaczyna mi się to bardzo podobać. Ale teraz rozpykano obronę czerwonych byków i genialny powrót Macieja. Będzie szybki kontratak. Trzech na dwóch. Co się uda z tego zrobić? Tu jest bardzo dobre odegranie. Środek Przemu, strzał na bramkę. Spojenie. Jeszcze jedno uderzenie. Mamy cztery do trzech.
trzynasta minuta. Wszystko przed nami. Zaczyna wyglądać obiecująco. Czerwone byki się rozpędzają, a żółte łodzie zaczynają tonąć. W dalszym ciągu to oni prowadzą cztery do trzech i nie można o tym zapominać. Bardzo wesoło się będzie strzał na bramkę. A niestety coraz lepiej, ale już trzeba szybko wracać. Mamy tylko dwóch na dwóch, to na pewno się nie może udać. Nie może się udać. Do spokoju. Dobre i bardzo celne są te długie podania w szeregach żółtych łodzi podwodnych. Świetna tam walka o piłkę. Dorian jeszcze to przyjmuje. Mam uderzenie i bramka! Druga. Więc jest to gwiazdor pierwszego planu dzisiejszego meczu. cztery do czterech. I wracamy do gry. Strzał z dystansu na wiwat. Tonący grzyb się wpływa. Mamy pięć minut na wyrównanie rachunków z pierwszej części sezonu. Jest Wojo. Jest dzisiaj niesamowicie groźny. Dobre przejęcie, będzie strzał na bramkę. A i sporo tam zabawy. Wysoko ponad bramkę. cztery minuty dziesięć sekund do ostatniego gwizdka.
Wysoki pressing, teraz Yellow Submarine. Jest obrona Czerwonych Byków. Bardzo wysoki, dobry pressing. Trzeba mieć się na baczności. Szkoda było w takim momencie stracić bramkę. Mamy przewagę na boisku, mamy przewagę siłową, mamy przewagę mentalną. I za chwileczkę będziemy mieć przewagę bramkową. To nie ulega wątpliwości, tylko trzeba wytrzymać. Bardzo dobry pressing. Wolno. Zdobywamy kolejne metry, niczym w futbolu amerykańskim. Jest przejęcie piłki, podanie do... Strzał! Zablokowany. Dwie i pół minuty. Stały fragment byłek pod polem karnym rywala. Przemo. Strzał. Świetnie! I mamy bramkę! Dorian wyprowadza Czerwone Byki na prowadzenie. pięć do czterech. Teraz wielkie skupienie powinno nastąpić w szeregach Czerwonych Byków. Tak upragnione zwycięstwo w końcu przyjdzie. W tym spotkaniu, które czuło się bardzo ciężko. Dwie minuty, sto dwadzieścia sekund do zwycięstwa. Bardzo dobre przejęcie. Spokój. Coś się stało. Bardzo ważny jest teraz powrót. Krycie swoich pozycji. Jest prawa strona. Świetnie w obronie. Nie ma się co spieszyć. Minuta dwadzieścia. Świetnie Dorian.
Trzeba kryć, nie ma co pozostawiać miejsca. Właśnie w takich momentach padają najgorsze bramki. Daleki wrzut piłki, bardzo dobrze Przemo uwalnia się. Mamy rzut rożny. czterdzieści dwie, pięćdziesiąt dwie sekundy do końca spotkania. Stały fragment. Przyjmuje Wojo. Sędzia skrupulatnie pilnuje czasu. czterdzieści pięć sekund. Świetnie Przemo tam blokuje przeciwnika. Nie pozwalają się na uwolnienie. trzydzieści sześć sekund. Jest nerwowe odliczanie. Teraz zrobiła się luka w środkowej części boiska. Strzał obok bramki. trzydzieści jeden sekund. Świetnie prze... Przemo doszedł do piłki. Uderzenie. Jakim cudem to nie wpada? Bartosz. Teraz ze spokojem. I świetnie utrzymują się przy piłce. Jest Wojo. Oddanie do piłki do Bartosza. Mamy atak na bramkę i bramka sześć do czterech. Sędzia patrzy na zegarek. dwudziesta minuta. sześć do czterech Czerwone Byki po fenomenalnej drugiej połowie wygrywają na stadionie przy ulicy Spółdzielczości. Myślę, nie ma co kryć zachwytów. W sporym osłabieniu wygrywamy mecz po bardzo ciężkim spotkaniu. Z wielkim uradowaniem dziękuję Państwu. Klaudiusz i do zobaczenia już niedługo.